Witamy Was!
Cześć.
Cześć, cześć.
Kurczę, nagrywamy po długiej przerwie, nie?
No.
Znaczy dla was nie było przerwy w odcinkach, ale
My z trzy tygodnie nie nagrałyśmy odcinka.
tak, chyba tak.
No.
Ale teraz wyszło, nie?
No.
<laughs> Wszystko na jaw.
Szydło z worka.
Cześć, tutaj Natala.
A tutaj Ola.
I podcast mamy tak samo. Także dzisiaj też przychodzimy z takim, no, dużym tematem.
Dużym.
No. Będziemy rozmawiać o, o moim ślubie i o weselu.
Który się już odbyło.
Tak, miało miejsce i już jestem żoną.
<laughs>
Tak, beczka. Znaczy już nie mam takiego czegoś, ale pierwsze momenty, kiedy miałam powiedzieć mąż albo żona, to miałam takie what?
Co tu się wydarzyło?
Co w ogóle?
<laughs>
O, to jest o mnie? W ogóle bardzo dziwne, no.
Czyli tak, tu jest żona, a tu narzeczona.
Tak, tak, to prawie żona, tak.
<laughs> No dobrze, no to co, lecimy z tym tematem?
Tak.
Ja przygotowałam trochę pytań i tak y, potem na koniec, jak będziesz chciała coś jeszcze dodać, to po prostu dodasz.
Mhm. Dobra. Ale ty też, mam nadzieję, coś powiesz, nie?
E, nie, ja się nic nie odzywam.
<laughs>
<laughs> Ja milczę.
Nie, nie.
Dobra, to zaczynamy.
Mhm.
Pierwsze pytanie. Jakie było twoje pierwsze wrażenie po przejściu przez, przed ołtarz? Znaczy, no jak podeszłaś do ołtarza, jakie było twoje pierwsze wrażenie? Co myślałaś? Jak już, yy, wiesz, Jureczek cię oddał i, i już tam byłaś.
Mhm. Y, ogólnie moje myśli myślę, że można <laughs> sprowadzić do ale beka.
<laughs>
<laughs> Lol, y, w ogóle, a to się dzieje, a to było mniej więcej coś takiego. Y, po, no pewnie to była taka myśl, czy dobrze siedzę, na zasadzie, nie wiem, czy tam właśnie nie przygniotłam sukni, czy...
Mhm.
Aha, wiem, no dobra, już to nie była taka pierwsza, pierwsza, ale co ja mam zrobić z bukietem?
A, no to tak, to miałyśmy e, z tym problem, bo ty mi go dałaś, ja potem nie wiedziałam, czy ja mam ci go oddać.
No, ja... Tak, ale długo go trzymałam i tak mówię, Boże, nigdy o tym nie pomyślałam wcześniej, co się robi z bukietem.
No. Ale w sumie zapytałyśmy później kogoś ta, o to? Pytałyśmy chyba kogoś.
Tak.
Ktoś nam powiedział, że okej.
Dowolnie, że się robi różnie. Albo para, panie albo trzymają, albo oddają, albo gdzieś od, go odkładają.
Ale w ogóle jeszcze przed tym, jak przyszłaś, to ja nie wiem, czy ci mówiłam, że my mieliśmy problem, bo my się źle, w ogóle źle ustawiliśmy wszyscy.
Czemu?
No bo to w ogóle też było śmieszne, no bo tak, y, byliśmy przekonani, że pan młody siedzi po prawej, a pani młoda po lewej. I tak ja stałam i dama stał po prawej, ja stałam po lewej, Tomek poszedł po prawej.
Mhm. No.
I w końcu słyszę, jak ktoś, Zuza chyba krzyczy, mówi odwrotnie! <laughs> I my wszyscy odwrotnie, już beka ogólnie była, wszyscy się tam śmialiśmy, no.
Serio?
A to myślałam, że ci mówiłam, nie mówiłam ci, no i się zamieniliśmy miejscami, żeby było dobrze, nie?
Nie. Nie, to właśnie ja zanim weszłam, to leciała Sanah, nie?
No.
Znaczy E, Ta moja oprawa muzyczna wykonywała Sanah, śpiewały tam dziewczyny. E, No i ja tak stanęłam na środku, bo też ktoś przechodził i coś tam jeszcze, był jakiś harbiner, no bo tam było tam za, za pięć, za, za siedem, e, za trzy. Ym, I my stanęliśmy na końcu, na środku i w tym momencie wszyscy stali.
Tak, wiem.
A nam jeszcze nie o to chodziło w ogóle. Ja chciałam, tak, ja chciałam się tylko ustawić i po prostu przypuścić też ludzi, a wszyscy wstali i jeszcze w ogóle najlepsze jest to, że y, tuż właśnie y, po tym, jak wiedziałam, kto wszedł, e, zaczął wyć alarm i syrena samochodowa.
A ty chciałaś się tylko dostosować. Mhm. Mhm. A, to wiem, mówiłaś, no.
No. I ja mówię, i ja pierdzielę, to będzie wyło całą mszę, ja zwariuję, nie? Chociaż potem się okazało, że nie usłyszałam trzech telefonów, jak dzwoniła, y, dzwonił telefon mojej cioci.
Tak, tak, dzwonił, no.
Tak, trzy razy, ja w ogóle tego nie usłyszałam. W ogóle nawet nie wiedziałam, że taka rzecz miała miejsce. Nie wiem, czy tam inaczej wygłuszenie, czy co, i dźwięk szedł. Ale no mówię, nie no i ja tak y, na migi stoję już na tym środku, tam właśnie do partnera Moniczki. A Majka, alarm? Alarm? O co jej chodzi?
<laughs> Alarm!
<laughs> I wszyscy tam próbowali tak, próbowali, próbowali wyczytać z moich ust i ja mu, że, że jego, nie?
Wszyscy stają!
No i w końcu się skumał, poszedł faktycznie to jego. Ale wracając do pytania, e, taka pierwsza, pierwsza myśl, którą tak zarejestrowałam i nie była ona, a beka, ha, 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 w ogóle co, ale co, ale numer, w ogóle ten, to chyba właśnie było o tym bukiecie.
No.
Co się robi z bukietem?
Okej. Co się robi z bukietem? Dobra, lecimy dalej. Jakie emocje towarzyszyły Ci podczas ceremonii ślubnej?
Radość, o Jezu, ogromna. Taka po prostu, ja siedziałam, się szczerzyłam.
Ale ty pamiętam, że jak e, potem rozmawiałyśmy i chyba nawet jak wyszłaś z kościoła, to powiedziałaś, że właśnie... Aha, bo ktoś powiedział, że długa msza była. E, I, a ty powiedziałaś, że dla ciebie to tak szybko zleciało, ale że ty też tak bardzo chłonęłaś wszystko.
Bardzo chciałam. Chciałam tak zapamiętać to kazanie, tak patrzyłam. Patrzyłam tylko, no jakby faktycznie się mówi o tym, że nie, nie, nie pamięta się dekoracji z kościoła, więc ja miałam tylko przed sobą kwiaty, które były i je chciałam zapamiętać.
Mhm.
Tak wszystko chciałam pochłonąć. Cały ten, em, każdy element i szczegół. Bardzo byłam taka skupiona.
Mhm.
Może dlatego ja nie usłyszałam tego telefonu.
Okej, pewnie tak.
Więc, więc takie skupienie i radość ogromna, ogromna.
Czy jest coś, co wyróżniało się dla ciebie podczas y, wymiany, e, jeśli chodzi o przysięgę, o ślubowanie?
Wyróżniało?
No.
Tomek się pomylił. <laughs> No.
A tak, pomylił się faktycznie.
Ja właśnie nie pamiętam jaka...
A może na coś patrzyłaś, wiesz, coś takiego, co było.
Aha, że to w, w takim sensie.
Mhm.
Mm, nie. Nic się takiego nie wyróżniło. Oprócz tej pomyłki, ale zwróciłam bardzo uwagę na to, że... No to może to się wyróżniło. Że mieliśmy bardzo pewne głosy. Że nie, nie, nie drżało nam.
Tak, nikt z was ani nie płakał, ani nie, nie drżał.
No. Tak.
A y, kurczę, no obstawiałabym, że ty mogłabyś się zalać łzami, nie? A jednak tak nie było.
No.
Jakaś taka motywacja y, niespecjalna, ale taka ogólna y, wystąpiła.
Tak. Tak, no.
<laughs>
Ogólna motywacja.
Ogólna motywacja wystąpiła.
Hej!
Dobra. Po żołniersku załatwiliście sprawę.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra. Jakie było e, twoje odczucie, widząc e, po raz pierwszy raz Tomka?
Tego dnia?
E, tak, jak widzieliście się w parku.
No ja nie mogłam się doczekać strasznie, aż go tak już dotknę i w ogóle i tak em, bardzo na to czekałam.
Jak się szykowałaś, to jeszcze mówisz, jak to już go zobaczyć?
No, ja już chcę go zobaczyć. Ja tak tylko podchodziłam do pokoju, gdzie on był i mówiłam, Tomi, kocham cię i sobie szłam, bo <laughs> jakby po prostu no chciałam już, żeby to było takie nasze wspólne, więc nie mogłam się doczekać kompletnie.
<laughs> Mhm.
I to było takie, y, tak, no, i to było takie trudne w tym wszystkim.
Bo to wasze wydarzenie było, a nie osobne, nie? Czy e, moment wymiany obrączek miał dla ciebie jakieś szczególne znaczenie?
Chyba nie. Chyba nie. N- Nie, jakby to też jest dla mnie takie dziwne, że to się nie dzieje od razu, tylko że jest po chwili.
Okej. Mhm.
I dla mnie ważniejszy było ten moment przysięgi, aniżeli późniejszej wymiany obrączek.
Ale właśnie mi się to podoba, że jest najpierw to, a potem drugim jest, yy, że to jest jakieś takie, że wiesz, najpierw jest ta przysięga i masz, nie myślisz, czasami ludzie skupiają się na tym, żeby dobrze założyć, żeby się nie pomylić czy coś, a tu masz taki czas właśnie, żeby faktycznie świadomie to wszystko powiedzieć tej drugiej osobie, a później jest ten rytuał symboliczny, czyli nałożenie obrączek, nie?
Tak? Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Okej. A, tak, rytuał symboliczny.
Są właśnie tak oddzielone rzeczy. Rytuał.
No, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Y, Dobra. em, A, co było dla Ciebie najbardziej wzruszające podczas e, no, całego wesela?
No to jak to mi zaśpiewał.
Mhm.
No kurczę, to, to ja się tak nie spodziewałam. Bo to mi przygotował niespodziankę i zaśpiewał e, Grechutę Będziesz moją panią. E, I ja go oczywiście podgadywałam, no zylion razy go podgadywałam.
Ja pamiętam, że Ty nieraz mówiłaś, no.
No tak, no to kiedy dla mnie zaśpiewa i w ogóle i, ta, i cały czas y, typowałam co, ale no kurde, dwie ręce.
Byś dała, no.
I że, że on tego nie zrobi, że to jest dla niego w ogóle zbyt duży stres i że on dawno nie śpiewał, faktycznie dawno nie śpiewał, bo on tak intensywnie jakby się tym zajmował w liceum, pewnie nawet nie, w gimnazjum, jak jeszcze mieszkał na południu Polski.
Mhm.
No to jak już przyjechał do Choszczna, no to było liceum, to on już tego nie robił. No to tak mamy, wiecie, dwanaście lat, jak nie zajmuje się tym w ogóle. E, pomimo tego, że głos ma i warunki. No i się, no i zrobił to. Ja cię pierdzielę.
Nie wiem, to było super, to był szał, szał wszystkich.
To było niesamowite. No to ten moment.
No i w ogóle e, propsy za odwagę, nie?
No.
Bo tak jeszcze wiesz, no przy tylu osobach, jak no nie robisz tego na co dzień, <clears throat> no to naprawdę, kurde, trzeba mieć jaja.
No. No.
<laughs> Ym,
Ma. Potwierdzam.
A właśnie, jakie były twoje takie pierwsze wrażenia, jak już to wszystko minęło?
Ym, takie, taki trochę niedosyt, ale radość, że będzie dzień następny.
Mhm.
Yy, I że ciekawa, bo ciekawość, co przyniesie ten kolejny dzień.
Mhm.
Taki jakoś, e, czy, czy to będzie coś, czy to jakby w ogóle tam już bardziej myślałam o tym, co będzie też potem, tak, czy coś wieczorem jeszcze po tych poprawinach będziemy robić, więc tak miałam już od razu myśli takie, czy będzie wymagało to jakiejś dodatkowej organizacji, bo o wesele byłam spokojna, jakby ja wiedziałam, że tam wszystko jest dopięte, znaczy dopięte, no nie wiadomo co tam nie było przygotowane, jakiś tam, nie wiem, słoń nie spacerował o dwunastej dokładnie wokół, wokół obiektu, ale że po prostu wiedziałam, że to, ta, wieczor- ta impreza jest zaopiekowana, nie?
Mhm. <laughs> Mhm.
Ja już jakby wszystko, co miałam zrobić, to zrobiłam. E, no ale właśnie przed, y, to znaczy tuż po było takie, y, że daliśmy radę, że naprawdę y, to y, przeszło takie, wiesz, moje najśmielsze oczekiwania, jakieś tam marzenia i w ogóle.
Mhm.
I że ciekawe, jak będzie jutro.
A tego pytania nie mam e, zapisanego, ale tak mi przyszło teraz do głowy, że jak się obudziłaś, tak sam moment twojego obudzenia się, jakie było twoje pierwsze słowo?
Na poprawiny, czy jak na wesele?
Po weselu, na poprawinek się obudziłaś.
Na pewno to mi. <laughs> Na pewno to mi.
<laughs>
I pewnie... Czekaj, jak ja to zrobiłam?
Nie chce mi się wstawać. <laughs>
To mi, to mi wstawaj, to było na, na bank pierwsze, co powiedziałam. E, a potem przyszłam do ciebie zapytać, czy chcesz kawę.
A, okej, dobra.
No.
Bo właśnie byłam ciekawa.
Tak.
Czy na zasadzie zrobiłaś aaa!
Nie.
<laughs> Nie wiem co, a nie wiem co.
<laughs>
Y, Jestem żoną i zaczęłaś biegać wokół łóżka, nie?
Nie. Nie, nie, przed kawą nie robię takich rzeczy.
A w ogóle a propos łóżka, to jeszcze mi się przypomniało taki fun fact, <laughs> że jak przyjechaliśmy do tego obiektu, to pani tam się zapytała o nazwiska, ja jej podałam. Yy, powiedziałam też, że, że przyjechaliśmy właśnie na, na ślub e, Dydo Florczyk, no i ona dała nam klucz od pokoju. <laughs> Jak się później okazało, był to pokój e, nowożeńców.
No, pary młodej.
<laughs> Pary młodej.
No i wiesz, i, i Ola opowiada, wiesz, wiecie, Ola opowiada, że no mają taki duży super pokój i
Że Netflixa <laughs> mamy.
że Netflixa i w ogóle, ale to jeszcze w ogóle mi nie zapaliło żadnej lampki. Dopiero jak powiedziałaś, że pokój numer osiem. Ja mam takie, nie, to może mi się coś porąbało, no bo wiecie, tych rzeczy tam jest zylion w trakcie organizacji, ale ja pamiętam, że pokój numer osiem to był ten z fotelami, o który specjalnie prosiłam w mailu.
No tak. No. I zaczęłaś mi się pytać o fotele, nie?
Tak, i, i ja mówię, i tak jakby do, po jakimś czasie do mnie to dotarło i mówię, ej Ola, wyślij mi zdjęcie tego pokoju. Ola wesoła. Ja mówię, kurde, to miał być nasz pokój, bo to największy faktycznie.
Mhm. No, ale to w ogóle, no, to, to po prostu pomyłka tej e, babki tam, nie? No bo my nie wiedzieliśmy, ja po prostu myślałam, że wszyscy mają takie pokoje, nie?
No. No tak. No a na, każdy miał na swoje nazwisko.
No. Ech, no dobrze. E, To pytałam. Aha, jakie plany macie na przyszłość jako małżeństwo?
O kurczę.
No, mo- możemy powiedzieć takie najbliższe plany, no nie będziemy tam wybiegać, wiesz co, za dziesięć lat.
Mhm. No to tak, y, no na pewno podróż poślubna.
Mhm.
<laughs> To jest taki pierwszy plan. Em, No i ogólnie chcielibyśmy e, też ten rok tak e, poświęcić właśnie na jakieś podróże, e, żeby sobie, em, że, że będzie jakby, tu, tu będzie okazja pierwsza ta e, podróży poślubnej, później na, na prezent dla rodziców też e, zdecydowaliśmy się na podróż, e, więc będziemy no prawdopodobnie gdzieś tam Sycylia i, i te mie- takie klimaty e, szukać e, wycieczki na jesień. E, No i jakoś ja już planuję gdzieś tam na styczeń, właśnie żeby znowu w ciepłe kraje, tak jak zrobiliśmy to w zeszłym roku.
Mhm.
Więc tak bardzo gdzieś tam ja myślę kategoriami podróży, żeby się właśnie wyjeździć, bo też, no dobra, byliśmy akurat y, na, w podróżach w zeszłym roku, no ale na przykład nie byliśmy na nartach, nie?
Mhm.
Więc chciałabym na pewno odbić sobie te narty w przyszłym roku.
O, narty, no, koniecznie.
E, bo to, no bo tak myślał człowiek pod kątem wydatków, poza tym no, wskoczyła właśnie ta Wenezuela w styczniu, no to tak już nie było za bardzo kiedy. E, No to ja tak właśnie myślę mocno kategoriami podróży. Mm, No i takiego, no nie wiem, takiego rozwoju, y, takiego wspólnego na zasadzie, nie wiem, że właśnie tak jak Tomek zawsze chciał coś swojego, no to właśnie, żeby iść w tą stronę, czy żebyśmy my tutaj rozwijały y, swoje mistrzostwo.
<laughs> Mistrzowskie.
<laughs> Mistrzowskie mistrzostwo, nie? To takie na najbliższy czas.
Okej. Yy, dobra. Jakie są... yy, <laughs> Czekaj, bo całkiem przeskoczyłam. A, dobra, mam. Czy ceremonia ślubna spełniła twoje oczekiwania?
Ślubna tak, no. Jakby każda inna też, w sensie to wesele też później.
No. No i wesele, o to mi chodziło.
Aha, <laughs> okej.
No, ja tak głupio napisałam.
No to ceremonia, y, jakby to rozbijając, to tak, właśnie ja bałam się tej ceremonii w kościele, dobrze wiesz, e, i mówię, kurczę, no to kazanie nie chciałabym, żeby było jakieś <laughs> z dupy, za przeproszeniem.
Mhm.
No i ksiądz oczywiście wspomniał, że go coachowałam i żeby, że on się boi, że nie spełni moich oczekiwań.
O czym ksiądz właśnie wspomniał.
E, No i ja mu tylko powiedziałam takich kilka wytycznych, <laughs> które bym chciała, żeby się znalazły.
No.
Ale się znalazły, więc byłam e, bardzo zadowolona. E, I on był taki, ja nie wiem, no on chyba nas polubił, pomimo tego, że na początku tam mieliśmy taką, em, taki może nie, nie, nie za fajny początek, to wydaje mi się, że nas polubił i był taki, e, tak mi jeszcze fa- fajnie tak kiwnął na koniec, tak miałam takie poczucie, że on też się cieszy z tej ceremonii.
Mhm.
Jakoś tak mi było przyjemnie, że nie, nie czułam, że on tam jest za jakąś karę czy coś, nie?
No, no to fajnie. Okej.
A z, y, jeszcze z weselnej, e, no to też bardzo. To jest bardzo jedyne co y, po czasie bym zmieniła, no ale to zupełnie o tym nie wiedziałam, że będzie taka temperatura.
I no i nie wiem, no przemyślałabym, no, gdybym wiedziała, że robię w lato, bo to była temperatura typowo letnia, no to wiadomo, że bym bardziej brała pod uwagę na przykład klimę na sali tanecznej, nie?
No. Mhm.
No a tego w ogóle nie wiedziałam i, i faktycznie e, to był jedyny taki niuans.
Ale nie było źle, bo tak jeszcze wiesz, nie było nic nagrzanego tak, nie?
No nie było źle. Mhm.
No to słońce faktycznie dawało, ale jak się potwierało tam okna, zrobiło się przeciąg, to nie było tego czuć. To nie było tak, że każdemu, wiesz, z tyłka leciało, nie?
No, przy, przy samym stanie, nie?
Ja ci powiem, że się chyba nawet nie spociłam. <laughs> Mimo że tańczyłam, to nie tak, że tylko stałam.
A. No dobrze.
Ym, chociaż fakty faktycznie faceci, a faceci zawsze się bardziej pocą.
No bo poubierani są, nie?
No, no.
W te garnitury wszystkie z dupy.
Yy, no to właśnie to następne pytanie e, było, czy jest to chciała, coś, co chciałabyś zmienić, zrobić inaczej?
No tak, ale ja byłam zadowolona z tej sali, nie?
No tak, no ona była super.
No, więc ciężko by mi było to zmienić. Nie wiem, czy bym nie zrobiła, a dobra, jakoś to będzie, nie? Ja naprawdę zakładałam maksymalnie szesnaście stopni na tą majówkę, a nie dwadzieścia sześć, no ale...
No. Nie, było, no pogoda była po prostu marzenie, naprawdę marzenie.
Szok.
Czy masz jakieś rady dla osób planujących swoje własne wesele?
No taka rada, ja wiem, że ona brzmi tak z dupy, no ale nie stresować się.
Mhm.
No naprawdę się nie stresować, bo to odbiera połowę po- przeżywania, radości i takiej spontaniczności w tym wszystkim.
Mhm. Mhm.
No naprawdę się nie stresować niczym.
A to jest zawsze taka rada, na przykład jak ktoś wychodzi z egzaminu, nie stresuj się, nie ma czym, nie?
No, ja wiem, że ona jest z dupy i ciężko to przyjąć.
No wiem, ale no, no warto gdzieś to mieć z tyłu głowy, nie? Żeby się nie stresować i...
No, to jest wasz dzień, naprawdę, to jest wasz dzień, on... I to też jest takie, nienawidziłam tego gadania, więc tego, dobra, tego nie powiem.
Nie no powiedz, ja teraz jestem ciekawa.
No, że to strasznie wam zleci.
<laughs> Aha, no.
No, i nienawidziłam tego.
Mm. Ale nawet po waszym ślubie mi było właśnie szkoda, że już zleciało.
Cieszcie się tym. No. No wiem, no i właśnie to jest takie coś, czego ja nie chciałam słuchać, bo wiedziałam, że to jest prawda, bo to jest, wiecie, no zabawy, ile, jedenaście godzin?
No. No.
No to tak. No i tak było.
Już mi smutno jest.
No i ja mam, mam, ja myślę, że ja mam teraz depresję. Ja mam depresję po, poślubną, bo to zleciało i to było dwa tygodnie temu, a ja myślę, że już z trzy miesiące temu.
Poślubną. No.
Strasznie dużo czasu to było temu.
Czy masz jakiś osobisty moment z przygotowań do ślubu, ym, którym chciałabyś się podzielić?
Nie.
Z przygotowań. <laughs> Nie chcesz się dzielić, czy nie masz takiego momentu?
Nie chcę się dzielić.
<laughs> Dobrze.
Chcę go zachować dla siebie. Nie, nie mam takiego momentu.
No właśnie, tak się zastanawiam w sumie, ale może nie wiem o jakimś osobistym twoim.
Osobisty moment. Mm-mm. Nie, nic takiego nie było.
Dobra. Ym, czy jest coś, czego się nauczyłaś podczas właśnie organizacji całego ślubu wesela?
Kurczę, na pewno. Tylko teraz mi będzie ciężko pewnie coś znaleźć.
Nie, no taka lekcja milionowa w moim życiu. Nie wiem, ilu milionowa. Nie zostawiać na ostatnią chwilę. Czy się tego nauczyłam?
<laughs> Nie.
Nie wiem, czas pokaże, ale no, no dostałam po dupie, dostałam po dupie. A, i jeszcze może takiej rzeczy, że, mm, że jak ci intuicja coś podpowiada, to warto jej posłuchać.
Tak. To się tyczy wszystkiego.
Ale kurczę, naprawdę, no z tą intuicją to się wiele razy nauczyłam, że, znaczy nauczyłam, no jak widać się nie nauczyłam, bo dalej to robię, ale że jak faktycznie coś jest takiego, co mocno yy, wewnętrznie jak mam jakiś sprzeciw na coś, no to kurde, nie powinnam w to iść zupełnie.
Mhm. Mm, nie wiem, czy chcesz odpowiedzieć na to pytanie, ale jakie są właśnie wasze plany na romantyczną podróż poślubną?
No kurde, bo no nie wiemy do końca.
W sumie tak naprawdę jeszcze nie wiecie do końca, nie?
No na ten moment planujemy Bali. I ja to Bali bardzo czuję już od dawna, że tak powiem.
No, Bali super.
I myślę, że na tym stanie, bo widzę, że Tomek też się przychyla. Jakby ja wiem, że on chciał latać po zabudowanych miastach i betonozie jakiejś, ale widzę, że też tak mu się podoba ten pomysł.
Mhm.
Też jest chyba trochę zmęczony tym wszystkim, no bo naprawdę no ta podróż to jest, to jest takie z jednej strony ten czas we dwójkę, którego no naprawdę się chce, bo jak wróciliśmy tak naprawdę niemalże od razu do pracy, no bo no mieliśmy te parę dni w gratisie, przez to, że to było w majówkę, a później był weekend normalny, ale takiego czasu we dwójkę to nie mieliśmy od tego czasu i to jest na pewno super, a drugi, drugie to, że ten odpoczynek, który naprawdę jest potrzebny i dlatego mi się wydaje, że Bali będzie takim miejscem, że i odpoczniemy, i nacieszymy oko, i zobaczymy, i przeżyjemy wspaniałe takie yy, chwile, no i zjemy pyszne jedzonko, więc myślę, że to będzie to.
Mhm. Mhm. Nie zdziwcie się, nie, Jezus Maria, nie umiem mówić. <laughs> Nie zdziwcie się, jeżeli ja też polecę na Bali.
<laughs> Nie no, ja jak wrócę zadowolona i będę polecać, to no kurde, no nie, no nie będę się dziwić.
No to będziesz polecać.
Na pewno nie będę się dziwić.
<laughs> Dobra, a czy jest coś, czego się obawiałaś przed dniem ślubu, a teraz widzisz to zupełnie inaczej? No oprócz takiego stresu, o którym mówiłaś, nie? Że nie ma się co stresować. Czy tam, albo że sobie coś inaczej wyobrażałaś, ale nie mówię, że źle się skończyło, że wyszło inaczej, tylko po prostu może się o coś martwiłaś, a zupełnie właśnie nie było o co.
Mhm. Mhm. No, martwiłam się o pogodę, ale to wcześniej, zanim się y, przekonałam, że dowiedziałam tam, znaczy dowiedziałam, zanim już te prognozy były takie naprawdę, dzień w dzień były takie same, tylko się zmieniało tam o dwa stopnie w prawo, w lewo, ale nie, że deszcz ma lunąć.
Mhm. Mhm.
Więc to już wiem z perspektywy czasu, że to nie było istotne. Yy...
Nie, ale mogłam się martwić na przykład <laughs> bardziej o długość sukni, nie? To to bym...
No, ale to kurczę, trochę wina jednak y, salonu, bo no nie byłaś pierwszą y, panną młodą, którą obsługiwali i mogli powiedzieć.
No, jednak tak. No. A to był jednak mój pierwszy ślub, nie?
No właśnie.
I planuję być... y, No.
Znaczy to też nauczka dla mnie, nie? Znaczy taka nauczka, no po prostu coś, na co na pewno zwrócę uwagę.
Tak, więc jeśli em, będziesz miała takie poczucie, że ona jest za długa i mogłaby być krótsza i nawet tego buta będzie ci ciut może za dużo widać, ale ten komfort jednak potem jest, y, jest istotny i ja uważam, że miałam trochę suknię za długą.
No. Mhm.
Y, więc to bym zmieniła i no, tylko że no jakby no, sobie myślę, no dobra, no zdaje się na te panie tam, nie?
Ale też miałaś intuicję, żeby skrócić. No tak.
No bo to wiadomo. Ogólnie ze wszystkiego byłam super zadowolona i dobrze się czułam. Ym, nie, nie miałam chyba takiej rzeczy.
Mhm. A właśnie,
Może, może bałam się, że nie wiem, w butach nie wytrzymam, a nie było w ogóle takiego problemu. Jasne, na co dzień, na drugi dzień miałam obolałe stopy, bo to tak się nie da.
ale chyba w ogóle o tym nie myślałaś też.
Nie, no też no, trzeba było drugi tygodnia włożyć szpilki. No wiem, że laski wkładają trampki na drugi dzień albo już nawet w trakcie imprezy.
Mhm.
E, ale ja w ogóle wiedziałam, że tego nie chcę.
No, jasne.
Że chcę od początku do końca wyglądać jakoś tam, e, jak sobie założyłam. No.
A właśnie jeśli chodzi o wygląd sukienki, e, coś byś zmieniła?
Mm.
Wszystko było tak, jak chciałaś.
Mhm.
No dobra, to teraz czas na twój osobisty komentarz. <laughs>
Yy, No, jakby jak na osobę, która naprawdę nie planowała kiedyś ślubu, to uważam, że y, określenie tego no, dotychczas najpiękniejszym dniem w życiu to nie jest przesada. No, ja nie wiem, co to takiego jest.
Mhm.
I to jest po prostu jakaś magia taka wstępuje we wszystko.
Jakaś magia.
Yy, Ty dostajesz jakiegoś w głowie naprawdę pierdolca takiego pozytywnego, tak po prostu cię wszystko nakręca, wszystko cię cieszy, tak jakbyś była jakaś na fazie, no po prostu no, to były tak piękne emocje, że ja po prostu naprawdę czuję, że mam taki teraz spadek.
Mhm.
Może to jest coś w tym.
Bo może ty się po prostu wywaliłaś ze wszystkich emocji, wiesz, tak wy...
Może.
wyprułaś wszystko i teraz masz taki...
Takie pustkę taką.
mm, No. Poza tym też byłaś w trakcie, wiesz, euforii przygotowań, byłaś na mega speedzie, byłaś cały czas niedospana, wkurzona, też byłaś jakimiś tam momentami, e, momentami byłaś wkurzona.
No. Momentami. <laughs> Momentami byłam niewkurzona.
<laughs> I, e, a teraz y, taki czas, y, no nie masz jakiegoś zapierniczu, nie?
No i w ogóle to właśnie chyba jest coś takiego, takie zderzenie, nie? Że jak ym, wracasz do tego normalnego życia, No to, no to miałam takie, no niby wiele się zmieniło, nie?
Mhm.
Ale tak naprawdę nic się nie zmieniło.
No.
Dla na przykład, nie wiem, ludzi z pracy, no to oni mnie nie widzieli kilka dni, ale w większości nie widzieli, bo był weekend majowy.
No tak.
I po prostu mnie zobaczyli tam po weekendzie majowym, powiedzieli cześć.
Mhm.
I ja powiedziałam cześć i nic się nie zmieniło.
No.
Nie? A niby zmieniło się tak dużo. I to jest chyba takie też yy, momentami takie dziwne, nie? Ale kurczę, naprawdę uważam, że to jest yy, wspaniała chwila, wspaniały moment. I mm, wiem, że miałam też ogromne szczęście, że nic mi tego nie zepsuło, nie?
Mhm.
Że jakby nie było takiej sytuacji, e, w której, yy, nie wiem, byłabym włączona. W ogóle bo nie było takich sytuacji, ale że jak ktoś mnie w jakąś dramę wciągnął, albo nie wiem, że ktoś się pokłócił, co ja bym przeżywała.
Mhm. Tak, albo ktoś jakoś się schlał, że zrobił jakąś burdę albo coś rozwalił.
No, no. I ja wiem, że to bym przeżywała też razy kilka, bo to był ogólnie taki dzień naprawdę na podwyższonym tętnie, więc cieszę się, że nie miałam żadnej takiej sytuacji yy, i że bawiliśmy się no świetnie.
Mhm.
Świetnie się bawiliśmy. No, mega. Polecam, kurde.
Właśnie chciałam się na koniec zapytać, czy polecasz.
No, polecam. Polecam to każdemu i to jest najbardziej taki wyjątkowy, szalony i śmieszny czas, jaki miałam dotychczas. Eee, I potem jest tak trochę pusto. No ale cóż, no ale cóż, no jest też, jest też e, taka, no, no nadal mnóstwo fajnych chwil, ale no chyba sama dlatego właśnie, żeby cały czas ten haj trochę podtrzymywać, to tak chcę tu gdzieś, tu gdzieś, wiesz, tak szukam sobie, żeby dalej coś robić, tak, żeby to tak było, tak nadal taki spark, ale nie będzie już aż tak, ale no nadal uważam, że mega, mega warto.
No, jak smutno. Mhm. No. Fajnie. Czyli polecasz i tym zdaniem kończymy.
Nie, nie, nie.
Nie?
A ty?
A co ja?
Jak się bawiłaś?
Aha! <laughs> Ja się bardzo dobrze bawiłam i nie mówię tego dlatego, że, yy, że siedzi panna młoda obok mnie. Tylko naprawdę bardzo dobrze się bawiłam i yy, no kurczę, w wesele bawiliśmy się do szóstej, a w poprawiny skończyliśmy o trzeciej, więc to mówi samo za siebie, że naprawdę była super impreza i naprawdę wesele, gdyby nie fakt, że wiedziałyśmy, że rano następnego dnia trzeba wstać, to ja myślę, że jeszcze by człowiek siedział.
Wcale. Mhm. Mhm. No tak, no to wesele to tak, to jest właśnie ten moment, kiedy trochę rozsądek musi wziąć górę, że y, no jednak y, trzeba następnego dnia no, po trzech godzinach wstać i ogarniać na nowo zupełnie, a wiesz, nadal jesteś na świeczniku, więc ja wiedziałam, że muszę jakoś wyglądać i, i się jakoś czuć też, nie?
No. Tak.
Więc to tak,
No a na poprawinach po prostu zdrowie już o trzeciej <laughs> powiedziało, idźcie spać. <laughs>
<laughs> tak, no, sił też niektórym zabrakło.
Tak.
No więc, no ale nie, no wesele było super, ja się świetnie bawiłam, naprawdę. Ale to jest, ym, właśnie mam porównanie, jak jestem na weselu, gdzie znam dużo ludzi, w szczególności właśnie znajomych, to ja się właśnie zawsze dobrze bawię.
Mhm. No.
Jak jest dużo młodych ludzi, to jest super wesele.
Mhm.
Bo jednak młodzi naprawdę robią, yy, ro, robią robotę.
Młodzi robią. No, młodzi robią wesele zawsze.
No.
I y, ta energia też właśnie jest taka wtedy ten.
Tak.
Poza tym, no właśnie miałaś też do kogo pójść, jak ja byłam zajęta czy coś, nie?
No, no właśnie super było, bo i miałam z kim porozmawiać i się pośmiać i popić i, i wiesz, nie siedziałam jak yy, kołek.
No. No. Kołek, nie? No jak się tak nikogo nie zna, to nie wiadomo, co ze sobą zrobić.
No. Nie, no było super, naprawdę. No tak się uśmiałam i podczas wesela, i podczas poprawin. Także yy, no, no mega, mega, mega.
Podobno jest dużo jakichś pamiątek.
Tak, jest dużo pamiętam.
Podejrzewam, że będą takie nie do publikacji, jak z, jak z Panieńskiego.
<laughs> Tak. Trochę tak, ale no jest dużo <laughs> śmiesznych rzeczy.
Chętnie, chętnie to wszystko zobaczę. Jak gdzieś tam jakieś urywki dostałam, to już, już się dobrze bawiłam. <laughs> No ale tak, no ale jak już coś będzie do publikacji, to, to wstawię gdzieś tam na Facebooka już wstawiłam, na Instagrama też sobie nie, niebawem pozwolę. Także no, żeńcie się, żeńcie się, wychodźcie za mąż.
Żeńcie się. No i oczywiście e, śluby humanistyczne oferujemy również. <laughs>
Tak, <laughs> śluby humanistyczne w tym wszystkim też dopełnią na pewno takiej ceremonii i dodadzą szczypty magii
Tak. Także zapraszamy Was też do obserwowania um, humanistycznych historii.
humanistycznych historii, które wy będziecie pisać.
Tak. No to co? Kończymy ten odcinek i do usłyszenia za tydzień.
No, buziaki.
Pa, pa!
Pa!